Cięcie wykonujemy w taki sposób. Po pierwsze, nie tniemy tak, nie zostawiamy takiej długiej części, ona będzie usychać, źle się goić. Nie tniemy też w taki sposób, bo skos jest za duży. Staramy się robić jak najmniejszą ranę. Nie tniemy też w taki sposób, bo skos idzie w stronę pąka. Jak zacznie się tak zwany płacz łozy, to te soki będą spływać na ten pąk, zaczną go zalewać, najprawdopodobniej zostanie zniszczony i nie wyrośnie tak jak powinien. Cięcie wykonujemy w taki sposób. Robimy skos nad pąkiem i w przeciwną stronę pochylenie do pąka, żeby soki spływały z drugiej strony, nie zalewały pąka. Jeśli łoza rośnie w ten sposób, wtedy tniemy prosto. Nie musimy robić skośnego cięcia, bo i tak sok pójdzie w dół i nie zaleje nam pąka. Tak to wygląda po mojemu.